Dzień dobry Państwu. Robimy dzisiaj test wegańskich potraw, a właściwie po prostu zrobiliśmy sobie przepyszną wyżerkę, która chyba jest w stu procentach wegańska. Chyba nawet nie ma tu żadnych produktów zwierzęcych, sera czy czegoś takiego. Dostałem ostatnio paczkę z jedzeniem, mimo że Wam mówię, żebyście nie przysyłali, a nieważne co ja mówię. Eee, ważne, w sumie jest to bardzo ważne.
Ważne.
Eee, nie wiem, jak mam się ustosunkować do mojego, um, do moich zachwiań emocjonalnych. Ale kit w to. Wege kabanosy. Takiej firmy, nie wiem jakiej. To dodałem. Ja już znam te kabanosy, wiem jakie są. Baki, weź sobie i go stestuj. E, właściwie na początku należałoby spróbować bez żadnej przyprawy. Hmm. Ja uważam, że są bardzo smaczne. Natomiast z takimi mm, potrawami, które udają e, mięso, udają, naśladują je, ponieważ lubimy wszyscy mięso, tylko e, my przynajmniej z moim przyjacielem Bakim nie lubimy zabijania zwierząt. E, więc jest taka sprawa, że one są takie leciutko gumowate, jeżeli to przyrównać do e, prawdziwego kabanosa. Natomiast moim zdaniem i tak są przepyszne mm, i do nich wypadałoby użyć musztardy. Ja lubię rosyjską. Świetnie smakują z musztardą. Co ty na to?
No ja ogólnie uważam, że te produkty wszystkie są doskonałym nośnikiem innych przypraw.
No tak, bo czym są tak naprawdę, czym jest kiełbasa, czy jakieś inne wędliny? No tak naprawdę jest to mięso, które samo w sobie nie ma jakiegoś specjalnego smaku, plus przyprawy, więc jeżeli weźmiemy rośliny i dodamy im trochę przypraw, to czasami jesteśmy w stanie uzyskać bardzo e, podobny efekt. Dobra, okej. Kabanos na plus?
Na plus.
Na plus, dobra. Teraz e, krakowska.
Nie zabijanie na plus.
Tego nie wiem jeszcze, cały czas się próbuję zdecydować, czy, czy trzeba być po jasnej, czy po ciemnej stronie mocy. Jeszcze nie podjąłem decyzji, chociaż ostatnio przechylam się na jasną stronę mocy, także Luke Skywalker, ten nudziarz rządzi. E, krakowska kiełbaska. Pachnie jak krakowska kiełbaska. Właściwie udaję, bo ostatnio nie posiadam węchu, ale, ale ty mówisz, że tak pachnie.
Tak jest.
Ty no, spoko. Krakowska kiełbaska. Spróbuj, proszę.
Mm, zaraz będę próbował. Wygląda też jak
Wygląda bardzo podobnie.
oryginał.
Mm. A nie wiem, czy ty słyszałeś coś takiego, że podobno był taki jakiś motyw, że do krakowskiej kiełbaski um, y, sobie prawa rezerwowali Niemcy i że wykupili um, prawa do tej nazwy. Słyszałem taką skandaliczną rzecz, ale nie wiem, jak to się skończyło. Roślinna paprykowa. Nie wiem, co za firma, takie coś.
Mm. Tak wygląda już rozplasterkowana.
Tak. Mm. Akurat to nie jest w ogóle gumowe, a jest trochę e, suche. Mm. Uważam, że jednak te wędliny doskonale pasują z e, musztardą, gdzie prawdziwe wędliny też bym jadł z musztardą. No i z przystawek szybciutki teścik na koniec. Andrzej Zygadło, paprykarzyk i mamy tu wegański paprykarz. No, jestem tego ciekaw. Nie wiem, czy powinienem to posmarować, posypać solą, czy, czy popiołem, czy pieprzem, czy czym.
Popiołem.
Ale może na początek powinno się po prostu spróbować to tak, jak jest. No dobrze, no to mamy takie coś. Ja bym Tobie sugerował, żebyś też spróbował tego od razu.
Za chwileczkę, jak przejdziemy do opcji e, statyw.
Tak? Dobrze. Hmm. No tak, moim zdaniem wymaga to soli i pieprzu. Oczywiście <clears throat> mięsożercy, rybożercy i tak dalej, chociaż ja ryby też jem, e, powiedzieliby, że po prostu to żaden paprykarz, no bo nie jest z ryb. Ja uważam, że jest to fajna pasta na kanapki. Tylko należy jednak dodać trochę soli i pieprzu.
Czy danie główne już nam nie stygnie przypadkiem?
Stygnie. No, ustawiam statyw i jedzmy.
Jeszcze tylko przejazd przez ziemniaczki.
Aha, no właśnie, bo nasze danie główne to mm, karkóweczka takiej firmy. E, w ogóle dziękuję bardzo osobie, która mi przesłała całą tą paczkę. Będę musiał sprawdzić nadawcę i podziękować. Coś mi się wydaje, że kiedyś ktoś mi dzwonił i mówił, że wyśle taką paczkę, więc przepraszam, że zapomniałem na chwilę kto, ale yy, Ludzie wysyłają mi różne paczki, mówią do mnie różne rzeczy, a ja wielu rzeczy nie pamiętam. Postaram się napisać o tym w opisie. A jak za szybko wrzucę filmik, to dopiszę to później. Albo zawsze w komentarzu to może osoba napisać, że hej, to ja, w głąbie nie pamiętasz, z kim rozmawiałeś, o czym.
Dobry.
Wiesz już wszystko, tak?
Mam nadzieję, że tak. Ciebie na, ciebie na pewno dobrze.
Zrobiliśmy sobie obłędny obiad. Świeże ziemniaczki. Doskonała sałatka mojego autorstwa, już kiedyś ją przedstawiałem. No i danie główne. Karkówka, oczywiście nie smażona karkówka, ale takie kotleciki wegańskie. Ja nawet wezmę trochę keczupu.
Zjedz mięsko, ziemniaczki możesz zostawić.
Tak? No dobrze. Dziękuję, tato.
Ja jestem wypuszczony dzisiaj.
Ciach, ciach, dobra.
Czy to jest dressing do sałatki?
Tak, to jest w ogóle, y, wszystko powinno się wsypać do tego i tak weź, daję to resztę, wrzucę do całości. Tam sobie posyp czy coś.
Posyp.
Stare przyzwyczajenia. Proszę bardzo.
Ciach, ciach, ciach. Pyk, pyk, pyk.
Słuchaj, spróbuj sobie ten paprykarz na początek jako przystawkę, zanim ten, tak żebyś jeszcze, żeby internauci dowiedzieli się o Twojej opinii.
No, okej.
Dobra. Mm.
Moja małżon-, moja małżonka szanowna robi takiego jakby tatara wegańskiego, który konsystencją nieco przypomina ten paprykarzyk.
I soczek ze świeżo wyciskanych grejpfrutów, prosto z warzywniaczka na Duńskiej koło Netto. Tak samo ziemniaczki. Lubię to miejsce, więc wspominam o nim czasami.
Chociaż raz prze-, przegięli z ceną limonek. Nie wiem, czy pamiętasz ten incydent.
Tak, to fakt. Ale wybaczyłem to, bo,
Mam dobre serce.
bo nie, bo zalety są przeciwwagą dla wad. To zalet jest dużo więcej. No dobra, sałatka. Wiadomo, pyszna. Proszę Cię bardzo. No dobra, przystępujemy do konsumpcji dania głównego. Jest trochę gumowate.
O, Maria, nie da się tego jeść. Żartowałem. To jest spoko.
A ja bym powiedział, że jedną z najmocniejszych stron tych wyrobów jest to, że są bardzo dobrze przyprawione.
Tak, nie trzeba ich przyprawiać samemu. No ale tak powinno być.
Myślę, że wszyscy fani konsystencji mięsa powinni być usatysfakcjonowani, jeśli chodzi o,
Chociaż jest to lekko gumowate.
o tak zwane do, doświadczenia haptyczne.
Nie, co to znaczy?
Dotykowe takie.
Aha. Rozumiem. Hmm. Zjadłem już niepotrzebny.
Mm.
I co? Dobre jedzenie?
Jestem, jestem, jestem na tak.
Tak?
Mhm.
No właśnie.
Biorąc pod uwagę, że stosunkowo niedawno odkryłem też tego seitana, to chyba jest właśnie na bazie tego
W Anglii jest sieć knajp, które się nazywa, które się nazywają...
Of the Satan.
Nie. Temple of Satan.
Mhm.
Mm. Mm. Jest to coś cholernie przypominające mm, K F C podobno. I właściwie słyszałem opinię od pewnych osób, że nawet nie bardzo da się to odróżnić. Ale nie wiem, nie byłem. Może to kłamstwo. Jest to ohydne. Temple of Satan fajnie brzmi. Pod przykrywką zła szerzą dobro. Odwrotnie do trendów, zazwyczaj pod przykrywką dobra szerzy się zło. Lubię taką przewrotność.
Zobaczymy, jak, jak układa się na ten ketchup.
Mhm. No. No.
Jacor miał, Jacor miał się dzisiaj odezwać do nas.
No, opowiedz. Tak?
Mhm.
Opowiedz Baki ten swój e, wegański żart.
O robieniu wegańskiej pały.
Tak. Jak się robi wegan...
Wiecie, wiecie, wiecie jak się robi wegańską pałę? Nie liże się jaj.
Ćwiczę aktorstwo, bo miałem małą rolę w filmie i może będę miał w następnym. Wiem, jeszcze to są nieśmiałe próby, ale... Ale jak poćwiczę, to może w końcu się uda.
Kiedy mają się zdjęcia rozpocząć do nowego projektu?
W marcu albo kwietniu.
Mm, lubię ten moment, kiedy zaczynam osiągać sytość, a na talerzu jeszcze jest dużo.
Ja na szczęście nigdy nie osiągam sytości. A na talerzu jest zawsze mało. No dobra, nie będziemy pierdzielić dalej. My sobie jemy. Wy sobie jeszcze raz popatrzcie, jak pięknie mogą wyglądać produkty, przy których sporządzeniu nie zginęło żadne zwierzę. Pomachaj do widzów. Esunia, jak to się robi, jakoś tak chyba.